W internecie mamy całą masę testów komputerów o wartości 3, 4, 5, 10, a nawet 30 tysięcy złotych. Ale co by było, gdybyśmy chociaż na chwilę zatrzymali się przy niższym przedziale cenowym? Na przykład przy takim komputerze złożonym z używanych części w kwocie 650 zł. Dziś przygotowałem dla Was taki komputer i zapraszam już teraz na jego test.
Na zakup tego komputera wyznaczyłem kwotę niecałych 700 zł. Na to złożyły się ceny zakupowe samych podzespołów, jak i ich wysyłek. Za procesor zapłaciłem 130 zł, płyta główna to koszt 79 zł, tyle samo przyszło mi zapłacić za pamięć operacyjną o pojemności 4 GB. Najdroższym elementem konfiguracji okazała się karta graficzna, której cena wyniosła aż 180 zł. Zestawienie domknąłem dyskiem twardym o wartości 59 zł oraz obudową i zasilaczem, które przyszły do mnie w jednej paczce w kwocie pobraniowej wynoszącej 130 zł. A co do mnie przyszło? Sami zobaczcie. Pierwszym elementem, który omówię, będzie procesor. To Intel Core i3-2100, czyli bardzo popularny w swoim czasie CPU, który bazuje na dwóch rdzeniach i czterech wątkach. Nie jest to demon szybkości, ale jeśli mówimy o tanim PC do grania, to nie możemy przejść obojętnie obok propozycji Intela dla podstawki LGA 1155. Pamiętajcie, że głównym rywalem drugiej generacji i3 była cała seria Phenomów 2 X4. Z racji ich wysokiej ceny podjąłem decyzję o wyborze procesora Santa Clara. Płyta główna zainstalowana w tym komputerze to zdecydowanie najbardziej kontrowersyjny podzespół z wszystkich tu prezentowanych. MSI, czy jak to woli Medion MS7728 w drugiej rewizji. Do bólu wykastrowany Mobas z dwoma bankami na pamięć operacyjną, układem H61 USB 3.0 tylko na PCB, jednym złączem dla wentylatora, no i w dodatku tego, który chłodzi procesor. Okropieństwo, ale pokażcie mi alternatywę. W podobnej kwocie zakupu za najtańsze płyty z socketem LGA 1155 przyjdzie Wam zapłacić bagatela 150 zł. Więcej od samego procesora. Pamięć operacyjna to też nie jest rzecz, którą chciałbym specjalnie wyróżnić w tym zestawie. To duet 2 GB kości od Patriota o taktowaniu 1600 MHz i opóźnieniach CL7. Parametry całkiem niezłe. Szkoda tylko, że 4 GB RAMu w tych czasach to pojemność zdecydowanie zbyt mała. Karta graficzna do 200 zł. Wybór prosty. Radeon HD 7770. Architektura GCN, częściowe wsparcie DirectX 12 i jeszcze do niedawna obsługa Async Compute. Być może w niektórych tytułach spisze się on gorzej od HD 6850, jednak biorąc pod uwagę sytuację rynkową w 2017 roku, wolę mimo wszystko kartę napędzaną Graphic Core Next. Wybór padł na model XFX Core z 1 GB pamięcią GDDR5. Dane, w tym gry, będziecie mogli magazynować na 320 GB dysku twardym od Western Digital. Żałuję jednak, że nie wystarczyło mi czasu na poszukiwania lepszego twardziela, choćby modelu z dopiskiem Blue. Green ograniczony jest prędkością talerzy i samym przeznaczeniem do pracy w trybie dobowym.
Chieftec GPA 500S to średniej klasy zasilacz, który w czasach świetności rywalizował cenowo z serią Stealth X Extreme od firmy OCZ. Czy jednak mogę narzekać na ten zakup? W końcu kosztował mnie on jakieś 70 zł. Ciężko było o pewniejszą propozycję w tej cenie. Wszystkie komponenty zamknąłem w obudowie Silentium PC. To naprawdę SPC? Tak, moi kochani. Może nie pamiętacie, ale w 2011 roku Brutus 310 był całkiem łakomym kąskiem. Stanowił on absolutnie budżetową propozycję skrzynki, której koszt zamykał się zaledwie 125 zł. Biorąc pod uwagę całkiem niezły stan tej używanej obudowy, dołączony 120 mm wentylator, myślę, że z całej tej transakcji wyszedłem na spory plus.
Skoro poznaliście jego specyfikację, to chyba czas najwyższy, żeby zobaczyć, jak spisuje się ta jednostka w grach komputerowych. Lecimy z tematem na rozdzielczości Full HD.
Chcieliście WOTA? I oto on. Na detalach wysokich jakość rozgrywki jest niczego sobie. To kolejny dowód na to, że uzyskanie około 60 klatek w tej grze nie jest szczególnym wyczynem. Pokazuje to choćby ten komputer. Nieco gorzej sprawa się ma z FIFA 17. Problemem w tej grze nie jest ograniczona wydajność procesora czy karty graficznej. To pamięć wideo dostępna na HD 7770 wpływa na chwilowe zacięcie animacji. Chcąc uzyskać całkowicie płynny obraz, zostaniecie zmuszeni do obniżenia detali do poziomu średniego bądź niskiego przy 1080p. Battlefield 1 powtórka scenariusza, z tym, że tu oprócz alokacji danych w pamięci karty graficznej dochodzi kwestia wykorzystania RAMu. Sądzę, że te dwa elementy miały tak duży wpływ na niską wydajność w czołowym FPS-ie tego roku. Umówmy się jednak, to nie jest komputer do gry w tytuły, które debiutowały w tym lub zeszłym roku. Nastawmy się na mniej wymagające produkcje. Jedną z nich jest CS:GO, no i bingo. Przedział od 90 do 130 klatek na sekundę. Taki FPS widziałem na nowych komputerach, ale w cenie 1400 zł. Dla mnie rewelacja. Myślę, że na poziom osiągów nie powinni narzekać także wszyscy gracze Doty. Najwyższe ustawienia obrazu wyciskają ostatnie soki z karty graficznej, ale mimo tego rozgrywka jest wolna od zacięć animacji i jakichkolwiek innych problemów utrudniających bicie mobów. Przedział klatek także jest akceptowalny, więc sumarycznie odnotowujemy sukces. Skoro była Dota, to musi też być League of Legends. Jako że gra ta bazuje na mniej wymagającym silniku graficznym, tak i wydajność liczona w FPS-ach jest tu zauważalnie wyższa. Na maksymalnych ustawieniach graficznych wynik ponad 100 klatek na sekundę zadowoli nawet największe marudy. Zestawienie mało wymagających tytułów należy zakończyć ATS-em. Jest to kolejna produkcja, której działanie przy komputerze za ponad 600 zł mnie zaskoczyło. Nawet na wysokich ustawieniach graficznych notowałem rezultaty pomiędzy 40 a 60 klatkami na sekundę. Cóż, jeśli zależy Wam na lepszej płynności obrazu, zawsze możecie ściąć detale do niższego poziomu. Całkiem przyjemnie grało się też Dirt Rally. Mimo wysokiej alokacji danych w pamięci GPU nie uświadczyłem spadków klatek czy stutteringu. Wszystko było na swoim miejscu i to uwaga, przy rozdzielczości Full HD i wysokich ustawieniach graficznych.
Materiał kończę urywkiem z H1Z1 w trybie survivalu. Nie trudno zauważyć, że osiągi PC w tym tytule nie są najlepsze. Pytanie, czy wynika to z ograniczeń platformy, czy samej optymalizacji gry dla posiadanego sprzętu. W końcu wykorzystanie pamięci operacyjnej i wideo nie przekracza dopuszczalnych norm.
Czy podsumowanie będzie słodko-gorzkie? Byłbym szaleńcem, gdyby takie było. Mamy komputer w cenie niecałych 700 zł, który oferuje bardzo wysoki poziom wydajności w mniej wymagających tytułach, takich jak Counter-Strike Global Offensive, Dota 2, League of Legends, czy nawet Dirt Rally lub ATS. Wszędzie tam na wysokich ustawieniach graficznych otrzymywałem bardzo wysoką wydajność. Oczywiście znajdą się te bardziej wymagające tytuły, w które chcielibyście zagrać na tym komputerze, ale nie ma cudów. Battlefield 1 czy nawet Wiedźmin 3 Gone, tam wszędzie pojawią się problemy z płynnością obrazu. Ale pamiętajcie, że nie musicie złożyć takiego samego zestawu i być może z kartą graficzną 2-gigabajtową, z pamięcią operacyjną o pojemności 8 GB otrzymalibyście zdecydowanie lepsze wyniki, no ale oczywiście wiąże się to z wyższymi kosztami. Tak więc płynnie przechodzę do tej kwestii samego wyglądu peceta. Gdybym miał go teraz składać jeszcze raz, to dołożyłbym troszeczkę pieniędzy do zakupu właśnie dwukrotnie pojemniejszej pamięci operacyjnej i być może innej karty graficznej, która posiadałaby także więcej VRAMu. I to tyle, moi kochani, w tym temacie. Komputer zakupiłem na różnych serwisach aukcyjnych, także poprzez prywatne kontakty. Myślę, że ceny były całkiem przystępne, nie jakieś dumpingowe, po prostu takie, jakie Wy będziecie mogli spotkać także na tych serwisach aukcyjnych, czy też szukając tych części poprzez fora i różne inne komunikatory. Ja się z Wami żegnam. Ja chciałem tylko poinformować, że komputer jest do kupienia, czy też odkupienia ode mnie, więc jeżeli znajdzie się chętny, to proszę pisać. Natomiast Wy teraz napiszcie w komentarzach, jaki następny zestaw komputerowy mógłbym przetestować, jakich gier użyć do tego porównania. No i cóż, pamiętajcie o subskrypcji dla TechLipton. Mam nadzieję, że będę pojawiał się na tym kanale już na stałe. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało z czasem. Do zobaczenia, mówił Lipton.